Mm, Okej, lepiej. Cześć, chciałem... To ja teraz gram naprawdę V R-a. <laughs> Co się dzieje? Okej. Nieważne, ale ja gram w Painting V R. To jest też taka gra, nie? No i chcę ją po prostu zagrać? Nie. Wiesz, miał być gorilla, tak, ale nieważne. Nie. Okej. Okay. Tylko sobie zobaczę, okej. Oj. Co się stało? Jak się to nazywa? A. O. Point. A, znam promocję. Napiszę. Proszę bardzo. Kosztować. Wiem, że... Co? A. Chcecie kupić Painting V R? To ja znalazłem ten. Bardzo dobry kod, nie? Jaki... A. Jak to znowu było? Tak, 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 tak. Nie. To było... A, o tak, okej. Okay. Hmm. Trochę mam katar, nie? Ale nieważne. Mm. Dokładnie nie wiem, co mam, co ja będę malować. No to sobie mm, zobaczę, pójdę tam. Uuu, fajnie. Mm. Ale tak jedynie się też nie. Mm. Okej. Pytajcie jakby jakieś pytanie lub coś, nie? No powiecie, co mam namalować? Oj. Nie, o, o, fajnie.
Okej. Normalnie to nie... Normalnie to wiem, co mam namalować. Jak coś, to jestem bardzo słaby w malowaniu, no to nie nabijajcie się ze mnie. Okej. Ra, ra. E, to nawet fajnie. No dalej, okej. A jeszcze wiem, Marcel, wiem, że jesteś moim widzem. I chcę powiedzieć, nieważne. Chcę powiedzieć, że że, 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 ja nie mogę. Że przedtem ma, moja mama rozmawiała z twoją mamą. Marcel, wiem, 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 wiem. No. Że. Czemu teraz lubię mówić, że? Bo tak. Nie, nie działa. A jeszcze mam spray. Fajnie. Okej, tutaj spray. Bardzo mało. Okej, teraz trochę bardziej widać jest. Ale nie to. <coughs> Trochę jeszcze chory jestem, no dlatego ka kaszlę. Ja tak robię, jak wiesz, dlatego właśnie. I have Qatar. Co to jest? Pixel Paint? Fajnie. Idzie to. A. To dla mnie najładniej wygląda. Nie taki Rainbow Paint. Zrobię. <laughs> Okej. O, robię jakiś artwork. Okej. Hmm, fajnie wygląda na pewno.
Nie wiem, co mam namalować, ale po prostu nie wiem. Okej. To jest, nie wiem, jak który długi film, ale nie wiem, czy ostatnio robiłem jakiś długi film, chyba nie. No to ok. Tutaj u, u, u. Więc to mam trochę katar. Nie będę cały tydzień być w szkole. Czy może ten cały tydzień będę tylko nagrywać, nie? Filmiki. Ale może też nie. No.